Dobra, strefa się już pokazała, strefa się już pokazała. G sześć.
No to musimy stąd spadać.
No, musimy...
Generalnie z tamtym kierunku, co przyszliśmy.
O, do nas strzelają,
Dobra, ja go na pewno trafiłem.
Kurde, zabiję.
Raz dostał.
O, spadłem na ziemię. O. Kurwa, się szybko leczy.
Zabity. Zabity gość.
O. Gdzie lecimy? Na tą tamę?
No, tam na końcówkę.
Samochód jest.
Jest, jest. Ale już ktoś tam leci.
Kurde. To...
To magazyn wcześniej. To najwyżej zdobędziemy może jakąś broń i go tam. Chyba że on weźmie szybko samochód.
Kurde, to też wylądował jeden. Ja jestem na dachu. No zajebiście mnie też wyrzuciło.
Cholera, nie mam tego. Nie mam żadnej broni.
Gościu, tu jest magazynie koło mnie. O.
No to już na pewno samochodu tam nie ma.
Drugi Mołotow.
No, trzeba zbierać ten. Zbierać te, te wszystkie granaty. No to się przydaje.
Gdzie jest strefa? H siedem. O jest, jesteśmy w Cranberry.
No, musimy stąd spadać. Przez, przez most.
Tu, tu. No to jakieś fury.
No na pewno chyba jedna pojechała. No, jedzie radiowóz przed nami. Właśnie przez most przejeżdża.
Pojechał.
No. Także tego.
Kurde, nie ma tu jakiejś drugiej. Wrócę.
No dobra, to biegniemy.
Góry. Nie mam czasu.
Ten telefon zawsze dzwoni w takim idealnym momencie.
Nie.
Jak wtedy w... Co my graliśmy w Survival M M O.
No, to jest...
Money, money. Tu, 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 tu.
Money, money. No.
Tak samo jak e, grałem w tego e, Counter-Strike'a, bo teraz dzisiaj o osiemnastej puściłem nowy odcinek. E, pierwszy nagrałem. I tam też coś opowiadam, że no fajnie, pewnie zobaczę, czy uda mi się trafiać ludzi, jak będzie mi szło. I nagle ktoś na ogólnym drze się. What? <laughs> Po prostu takie idealne wyczucie czasu. A ja co what?
Dokładnie. Ład, ład.
Nic, no staram się. <laughs>
Ład i porządek, można powiedzieć.
Może po rozegraniu kilkudziesięciu albo kilkuset meczy w końcu jakiś ten skill podskoczy. Co what? Po prawej gracz, po prawej gracz, jak jest ta dróżka i tamte żółtawe drzewo.
Aha, dobra, widzę, lewą stronę leci. I drugi też chyba, dwóch jest.
Tak, tak, tak.
No, zobaczymy.
Go nie ma?
Tam na wprost.
Dobra, no, ty widziałeś później, gdzie pobiegli, ja nie widziałem.
Tak.
Musisz, musisz troszkę prowadzić.
Tam gdzieś schodzą na dół chyba. Albo schodzą na dół?
Tak jak biegnę.
Wydaje mi się, że lecieli tu na dół.
To...
Dobra, jedzie samochód. Jeden, jedzie drugi za nim. Bo tu nie chcieli nam gdzieś przez krzaki przejechać.
Aha, widzę.
Dobra, jeden się zatrzymuje. Tłuką się.
Nie wiem, wystrzelają się pewnie.
Dobra, ci za, to zginęli, następny zginął. I z tamtego tutaj kolejny. Wow. Następny wyleciał gdzieś.
Mhm, tak widziałem.
Czekaj, czy to są koledzy?
Oj, samochód poszedł.
A, to są koledzy. Zbierają ich.
No jakbyśmy zostali tam bliżej tych kamperów, to byśmy teraz mieli ich ładnie jak na tacy.
To by było dobrze.
I mogli podjechać tutaj do tych samochodów naprzeciwko nas.
No. Wow, za nami. Uwaga. Mhm, leci, widzę.
Czekaj, przejadą, przejadą, przejadą. To ktoś po prostu tam biegnie z góry. Dobra, dobra, nie zwracajmy na siebie uwagi. Bo nas, nas tym bardziej nie zauważyli.
Dobra, mapa się zmniejsza. Dobra, w sumie jesteśmy w strefie.
Ale jak zacznie do nas zbiegać, to
To dobre miejsce, ale za...
cały czas jesteśmy.
nas to nic nie osłania, wiesz o co chodzi, nie?
No to trzeba się gdzieś schować.
Widzę, widzę.
E, samochód po prawej. Tam za górką.
Krzaki takie większe widzę tu.
Chowaj się, chowaj się.
Nie.
Wystarczająco duże, to biegnę do ciebie. No, elegancja. Tylko pytanie, czy już tutaj jesteśmy w tej strefie? Teoretycznie tak, bo ta rzeka się tutaj nad nami. Znaczy nie, nie będzie nad nami. Także spokojnie. Zobaczmy, jak to wygląda na mapie. O, schowaj się, schowaj się. Kątnik, bo tutaj jest tuż nad nami.
O, o, dostałem, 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 ja dostałem. Gdzie on jest? Z której strony?
To nie do nas.
A gdzie on jest? A tu, dobra, widzi.
Nie wiem, czy to nie z tego samochodu. Na górce, tam gdzie się dymi.
Ja dostałem, muszę się leczyć.
O kurde, żebyśmy nagle nie zgubili pozostałej dwójki. Dobra, chowaj się w krzakach i na razie tam zostań. Bo gdzie przyjeżdża?
No enemy, a kurwa chcesz przejechać gamoń.
No co, nie zabił cię.
Gdzie gazy mam? Dobra, zmieściliśmy się w gazie. Kurde, na drodze to będzie wszystko. Wow, dostałem, dostałem. Dobra, widzę, padłem. Z góry schodzą, z góry schodzą.
O, o.
Z góry schodzą. Yy, tam gdzie ten jeździł u góry.
O, o, padłem.
Uważaj, schodzą z góry.
Z której góry? Aha, dobra.
Gdzieś na tym pagórku chodzą. Tak, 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 wcześniej. Tam z góry gościa widziałem.
Nie widzę ich.
Tam sam tam ściągnął. Albo on.
No tam, gdzie on jeździł, tam wcześniej? Pytanie czemu?
Uważaj, to samochód gdzieś tu gdzieś słyszę.
Pytanie czemu? Może on strzelał?
O kur... O kurde, to ładnie.
Tak, tak, tak. Przejeżdża niedaleko mnie. O, zostało dwóch. Ja i on. No to jest ten kawałek dalej. Cholera. Patowa sytuacja.
O!
Cholera. Przeładował.
U.
Tak, palę się. Fuck, kurwa.
Ładnie.
Ach. Good match. Good game.
Ach, pięknie, dobre miejsce.
Thanks. And goodbye.
No, no najlepsze.
No ale de facto nikogo nie zabiliśmy.
Odcinek musielibyśmy nazwać y, Pacyfiści.